Co za korzyść odniesie człowiek, choćby cały świat zyskał, a na swej duszy szkodę poniósł? Co da człowiek w zamian za swoją duszę? Ksiądz Waldemar miał trzydzieści lat, kiedy Służba Bezpieczeństwa proponowała mu współpracę. Proponowała to jest łagodne słowo. Propozycja wyszła w związku z jego nauką. Człowiek, który chciał studiować, potrzebował wyjeżdżać za granicę. Najpierw do Francji, potem wielokrotnie do Austrii. Na każdy z takich wyjazdów potrzebował paszport. A paszport wyda- wydawała wtedy milicja, a właściwie ta jej część właśnie Służba Bezpieczeństwa. Opisał dokładnie tę próbę w liście do księdza biskupa swojego. Wszystkie te sposoby od takiego pobudzania ambicji. Chcemy z księdzem współpracować, bo ksiądz przecież będzie kimś. Już teraz jest, ale za pięć, za dziesięć lat to ksiądz w tym kościele będzie kimś wyjątkowym. Potem go straszyli, że nie dostanie tego paszportu, że o każdym jego przestępstwie doniosą do władz kościelnych. Na koniec chcieli go przekupić i kiedy mu wydawali paszport, to wkleili do niego znaczki skarbowe na, na poziom, na wysokości dwóch tysięcy złotych. Ksiądz Waldemar przyjechał do domu, odesłał dwa tysiące złotych na milicję. Napisał, że nie może ich przyjąć. Zdziwił się, przyszły po raz drugi z taką adnotacją, że nikt nie ma takich problemów w sumieniu, żeby nie mógł przyjąć takich dwóch tysięcy złotych. Odesłał ponownie. Ponownie mu przysłano. Oddał je na szpital Matki Polki.
Co człowiek może zyskać, jeśli straci duszę? Więc y, chciałem to świadectwo złożyć, bo niejednokrotnie y, słuchamy innych wspomnień, a te są bardzo, bardzo potrzebne. Właśnie ludzi, którzy w ten sposób potrafili się zachowywać. To jest, to jest chluba być w jednym prezbiterium z takim księdzem.